W poprzednich nagraniach dodaliśmy do naszego modelu połączenia. Następnie pokażemy efektywne sposoby kopiowania połączeń oraz definiowania szablonów, na podstawie których można wykorzystywać typowe połączenia pomiędzy różnymi plikami. Zdefiniowane wcześniej parametry połączenia możemy kopiować na trzy sposoby. Przy użyciu opcji Clone kopiujemy aktualne ustawienia połączenia, a następnie definiujemy obiekt, do którego zostaną one przypisane. Drugim sposobem jest wykorzystanie możliwości kopiowania połączenia do kilku elementów naraz. Po skopiowaniu połączenia klikamy prawym przyciskiem myszy, a następnie możemy zadane połączenie przypisać do kilku słupów. Elementy zaznaczamy, klikając na nie, przytrzymując jednocześnie klawisz Ctrl. Trzecim sposobem jest stworzenie szablonu połączenia. Szablony możemy organizować w folderach wewnątrz okna. Nasze połączenia automatycznie zostaną zapisane w bazie danych i będą również dostępne w innych plikach. Dodatkowo, jeśli nasz szablon zostanie dodany do ulubionych, po wejściu w ustawienia połączenia możemy rozwinąć listę, z której będzie on wybieralny w każdym pliku. Korzystając z opcji Clone lub szablonów możemy skopiować każdy rodzaj zdefiniowanego przez nas połączenia. W przypadku połączeń zdefiniowanych poprzez okno Connection Center również możemy wykorzystać jeden z trzech przedstawionych sposobów: skopiowanie pojedynczego połączenia, skopiowanie typowego połączenia do kilku elementów naraz lub wykorzystanie szablonów.